Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Sims dwa Historia sióstr Kaliente. Jak widzicie, e, nasza Nina właśnie pojechała do pracy. <clears throat> Diana, co byś tutaj chciała tą Dianą? Czy ty masz pracę? Aha, tak, bo z poprzedniej, w poprzednim odcinku ona straciła właśnie pracę. E, zatrudniłam ją za jakiegoś gońca i popostawiłam troszeczkę rzeczy nowych. <clears throat> A mianowicie tak, na pewno tutaj dałam ten alarm przeciw włamywaczom, tutaj jakiś stolik i tutaj dałam jej dwa takie stoliki nocne, a Ninie wymieniłam łóżko na większe, bo jak pamiętacie z poprzedniego odcinka miała małe, więc troszeczkę jej tutaj zmieniłam. Mm, tutaj zostało nam jedzonko, które... Te komunikaty, nienawidzę tego. Obserwując monitory pokazujące obraz z kamer ochrony, Nina zauważy, że ktoś wchodzi do windy, trzymając komputer. Nina jest pewna, że nie, e, Nina jest pewna, że nie widziała wcześniej tej osoby, ale nie jest pewna, co zrobić. Czy powinna zatrzymać podejrzaną osobę, czy wezwać policję? E, jejku, może ją zatrzymajmy, może... Mm, albo zignorujmy po prostu, może ignorujmy te komunikaty w sumie. Bo jakby... <laughs> Nie, nie wiem. Nie wiem, co wybrać tam powinna. Dobra, ona jest w ogóle agentką ochrony, więc i tak... Yy, czekajcie, bo coś kliknęłam. Anuluj. Wyjście. Więc i tak, i tak dostanie awans, więc spoko. E, tutaj jak wróci z pracy, widzę, że będzie musiała troszeczkę sobie e, posprzątać. Nie wiem, czy tutaj w Simach sprzątają wszystko naraz, czy nie, ale w razie czego e, niech tak będzie. Słyszałam jakiś dźwięk. Czy to wstała... Tak, to wstała Diana. Niech sobie skorzysta z toalety, niech się wykąpie i może niech zrobi sobie coś do jedzenia. To w sumie może niech ona to posprząta to jedzenie, a nie, a nie Nina. Niech sobie posprząta to, to i to i niech sobie poda obiad. E, makaron z serem. To jest chyba makaron z serem, nie? Dobra, słuchajcie, nasze dziewczyny właśnie wróciły z pracy. Jak widzicie, obie awansowały na następne stanowiska. E, u Niny będziemy musieli rozwinąć logikę, a u Diany charyzmę. Jak na razie charyzma jest, więc... E, hej Diana, czy Nina może podejść do telefonu? To chyba dzwoni w ogóle ta... E, nie pamiętam, jak to się cygańska swatka, czy jakoś tak ona się nazywała.
Oh, Vurishka.
Masakra. Co my tutaj mamy? Odmowa Barabara. Musimy się zająć troszeczkę... E... <clears throat> Czekajcie, ona pracuje od piętnastej, ona od dziewiątej, dobra. Więc następnego dnia Nina nie idzie do pracy, a wiecie, że musimy zająć się... E...
tym, aby nasza Diana... E... Aha, czekajcie, bo w ogóle telefon jest do odebrania. Musimy ogarnąć to, żeby Diana przestała mieć tutaj e, zauroczenie do Dona, skoro Nina ma z nim e, zbudować związek. Tak jak ustaliliśmy w poprzedniej, w poprzednim odcinku. Wydaje mi się, że to będzie chyba <laughs> najlepsza opcja, ale szczerze nie mam pojęcia. Aha, bo ona miała odebrać właśnie i ona miała zadzwonić do Sima. E, transport, ale czekaj. E, Sim. I czy my możemy coś innego niż tylko e, zaprosić na randkę? Czy możemy go tak po prostu zaprosić? Jakby wiecie? Jak nie, to może zaprosimy go na randkę? Czekajcie, tego Dona Lotario nieszczęśliwego. Aha, nie ma go właściwie, no dobra. Ej, pożar! Nie, co to było? Boże, przestraszyłam się w ogóle, co to było? Mm, dobra, ona niech... I dlaczego one w ogóle śpią cały czas w jednym łóżku? Nie ogarniam tego tak szczerze. E, niech się wykąpie, niech potem wyczyści i <laughs> niech pójdzie spać tu. Dobra, słuchajcie, jak widzicie, nasza Nina jedzie właśnie do pracy, więc my sobie tutaj e, Dianą odbierzemy telefon najpierw, a potem zaprosimy sobie e, Dona do nas, żeby spróbować zerwać z nim e, te relacje, co, które teraz udało im się w jakiś sposób nawiązać. E, czekajcie, zadzwoń Sim, bo nie mamy też zbytnio czasu. Do Dona, niech go sobie... Kurczę, dalej go nie ma. Mm. Nie mam pojęcia, czy on pracuje, czy o co chodzi. Kurczę, czy w sumie nic z naszych planów. Dobra. No to nic. Taki, taki miałam plan właśnie na to w sumie. Żeby ona sobie próbowała z nim zerwać właśnie tę relację, żeby Nina mogła normalnie sobie tutaj z nim e, zacząć związek, ale no niestety, jak widzicie, ciężko będzie nam ogarnąć to, ze względu na to, że właśnie ciężko nam się jest się zgrać w taki sposób, żeby e, Nina nie była, wiecie, zazdrosna, że oni tam się przewitają pewnie w jakiś sposób całów-, całuskowy czy coś w tym stylu. Mm. Więc kurczę, no, niestety. Dobra, no czyli nic, czyli po prostu będziemy musieli poczekać, aż e, Don wróci z pracy prawdopodobnie. Albo po prostu może odwiedzimy go w domu.
E, tu mieszka Zielona Tara. Czy chcesz grać na tej parceli? Czyli co? Czyli czy chcę zagrać nim, czy, czy chcę podróżować do niego? Bo to jest różnica. E, czy nasza Nina dostanie dzisiaj awans? Prawdopodobnie, do której ona pracuje. dwudziestej trzeciej, no to na pewno dostanie. E, spróbuj, czekajcie, spróbuj zadzwonić do niego. Może tym razem się uda. Mm. Jest, zaproś, dobra.
Narb food.
Mamy trochę czasu, więc może nam się uda. Niech on tutaj do nas szybko przyjdzie. I Napoleon w ogóle. Niech on tutaj do nas szybko przyjdzie i zaraz sobie... E, czekajcie, nie złóż samolocik, tylko oddaj na makulaturę, dobra. I zaraz spróbujemy sobie z nim zerwać. Co to, co to tutaj, babeczka? Dobra, mm, powitaj. Przed dwudziestą trzecią musimy się wyrobić, jak wiecie, o dwudziestej trzeciej wraca nasza... No właśnie, o takim powitaniu obawiałabym się, gdyby Nina to zobaczyła.
Hmm. Hmm.
Oh, Rupita.
Więc wiecie, mm, czekajcie, ja muszę sobie zatrzymać i spróbować znaleźć jakieś rozwiązanie, e, jak ona może z nim zerwać. E, wręcz podarunek zapytaj... Wolny taniec, zaproś, graj w siku, nakłoń do kąpieli, więcej, rozłącz się, gest, przy, a, przyłącz się, gest, opowiedz historię. Czyli musimy się z nim chyba kłócić, tak mi się wydaje, tak szczerze. Że musimy się z nim chyba kilka razy pokłócić i może dopiero wtedy będziemy mieli e, jakąś taką sytuację, tak mi się wydaje przynajmniej, a czy tak będzie, to nie mam pojęcia, tak szczerze.
Viva la tasso, ha, bla, neblo.
Oh. Bippity <laughs>
Oh, uh-huh.
A, a jest coś flirtuj może?
Habana.
Dobra, stracili yy, ten, więc spoko.
Oh, dab. Ray. Fava dab.
Irytuj, kłóć się, irytuj, kłóć się,
Hablana.
Ivan.
irytuj, kłóć się.
Uh-huh.
Dobra, e, jak nie mają już tego serduszka, czyli zauroczenie, to znaczy, że już nie są jakby...
Tab.
Fuebel.
E,
Raposu.
Ah.
można powiedzieć w...
Nasi. Iva Sarato.
Jak to się mówi? W in, romantycznej relacji?
Habana.
O, może takie coś.
Ivara Salo.
Fisa.
True Faman.
No
Tak mi się wydaje chyba, co? Że chyba już nie będą ten...
Ufa delegat. Uba Hupa Juman.
Mhm.
Taką mam nadzieję przynajmniej.
Cinema.
Oh, uh, the best. Tirandana, Yovadadi, Hobalala, Broom.
Eh.
Dobra, pokłócimy się z nim jeszcze trochę.
Ooh, Ibzad. Viva da Tasso, Ha, Bla, Neblo.
E, bo nie widzę tutaj nigdzie jakiegoś...
Flip. Fleet up. Flip
True Faman.
E,
Kramer.
Bawi mnie w ogóle ta interakcja z twarz, nie?
Dofka.
Zaproponuj.
Webes.
Hubli.
Fajne wprowadzenie się, flirtuj.
Da Hubli.
Tisa.
Eee, no nie widzę nigdzie tutaj właśnie, żeby były jakieś
Teleposile mala?
What flu?
zerwij relacje czy coś w tym stylu.
Sapopole papete. Labisi.
Oba la la na na. Ova da da da.
Więc wydaje mi się, że to powinno nam
Udele pate.
Pati kuyon.
pomóc. Nie mają tego serduszka, więc wydaje mi się, że romantycznej relacji imo też już nie powinni mieć, więc chyba spoko.
Babadele. Tidele
Nie wiem, jaki tutaj jest e, zapasek dwóch, e, jakby...
Oh, Prim.
Jak to się mówi? Dwa paski. Nie wiem. A, czekajcie.
Please up. Please up.
Jest tutaj. E, twój związek z simem, z tym simem jest reprezentowany przez wskaźnik codzienny na górze i długotrwały na dole.
Walena bateni meb. Batel. What betene?
Aha, dobra.
Clavel.
Codzienny jest na górze, czyli jakby to jest ich
Abarakatisham. Fo fo fo.
Selete.
Bitan.
relacja z
Toban.
Zele.
tego dnia, a tutaj jest codzienny,
Hablala.
Um. It's a Oh, Prim.
jakby stała, o, długotrwała.
Udele pate.
Dobra, wydaje mi się, że chyba już, chyba już możemy sobie
Go no.
Babadele.
tutaj, e, może Nina zdąży przyjść z pracy, jak tam będzie
Ah, bade.
Rubbish, not a tub.
i zobaczymy, ale zapiszę sobie gierkę przed tym w razie
Oh, show it.
Oh, volem.
jakiejś wpadki.
Baba di come.
Więc wiecie.
Ra, Solani.
Che frude?
Subal. Oh, Jabla.
E, I nie wiem, czy tutaj jest coś takiego jak jakieś, nie wiem, e, że Sim może tutaj nam, powiedzmy, niegrany zaproponować jakiś związek czy coś w tym stylu, ale wydaje mi się, że chyba nie było takiego czegoś w dwójce, więc będziemy musieli wszystko sami ingerować. Mm, weź resztki, niech sobie coś zje.
We the
I muszę wyłączyć, bo nie mam nadzieję, że nie zagłusza mnie to w ogóle. Czekajcie, może sobie trochę coś ściszę. Albo po prostu w sumie wyłączę T V-ka.
Uh, oh.
Czekajcie. Niech ona po prostu przyjdzie wyłączyć to grające rupiecie. Dobra, wyłączyła. Aha, to się samo wyłączyło, co? Nie wiem. E, weź resztki albo podaj jedzenie, bo widzę, że coś tam chce podać. I potem pójdzie się jeszcze raz wykąpać i niech idzie sobie spać. I czekamy sobie za Niną.
Oh.
Może Nina sobie zacznie tutaj już działać coś z Donem, tylko w sumie widzę, że musi się najpierw też wykąpać, bo pewnie troszeczkę śmierdzi po pracy, wiecie. Jako posterunkowa możliwe, że dostanie awans, aczkolwiek nie wiem w sumie, czy podskoczy nam w ciągu pół godziny ten pasek tutaj. Zobaczymy, jak wróci z pracy. No i niestety wybuchł nam pożar, gdzie widzę, że nie mamy... Yy...
Trib, crab, something.
Nie mamy tego takiego do jakby czujnika dymu, o coś takiego. Zobaczymy, czy ona w ogóle udaje się ugasić ten pożar. Dobra, Nina awansowała. Zobaczymy, czy... Mam wrażenie, że to jest bardzo głośne. Dobra, niech ona przestanie go gasić i niech zadzwoni po tą pomoc. Nie no, zadzwoń po pomoc, błagam, zadzwoń. Pomoc.
We may
E, zadzwoń pomoc. Ona też niech się nie kąpie, bo zaraz tam siostra umrze, spali się normalnie w płomieniach. E, remiza strażacka, dobra.
Nishpukwa.
Dobra, przyjechała straż pożarna, proszę ugaście nam pożar. I naszą siostrę. Szybko, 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 szybko. Jejku, ale w ogóle sytuacja. Zapomniałam o tym czujniku. Czy Nina może tutaj podejść, Diana w sensie, żeby nic jej się nie stało? Dobra. Mm, pożar ugaszony. Niech ona pójdzie się wykąpać i niech pójdzie spać. Albo nie, nie spać w sumie, bo jest tam ten Don. To niech pójdzie skorzystać z toalety i niech się załatwi. E, a widzę, że mamy tutaj ten mm, do kupienia, więc czekajcie, zaraz to ogarnę. Dobra, ogarnęłam tutaj e, ten, ten. Niech ona sobie poda ten obiad i jeszcze raz niech spróbuje, może tym razem nie spali chaty. W tym czasie Nina się wykąpie, zrobi siku i zajdzie sobie porozmawiać troszeczkę może z Donem. Może uda się to im jakoś zrobić szybko. Czekajcie, jeszcze muszę wyłączyć ten telewizor, zaraz się zdenerwuję i go w ogóle sprzedam, bo masakra.
Room?
I niech go nie włączają, proszę. A w ogóle... Aha, to jest higiena, dobra. Myślałam, że wystrój, ale widzę, że higiena. E, jak idzie naszej tutaj Ninie? Nina kończy już chyba brać kąpiel i zaraz sobie zrobi siku i zejdzie sobie tutaj. E, niech poflirtuje z nim. Mam nadzieję, że tutaj się nam nic nie stanie. Zapiszę sobie tą gierkę, w razie czego tutaj w tym momencie, żeby wiecie, nie chcę też zepsuć sobie tej rozgrywki, więc <laughs> wiem, że troszeczkę to jest oszustwo, ale no wydaje mi się, że lepiej tak, niż miałoby tutaj nam się wszystko rozwalić. Zobaczymy. Mam nadzieję też, że te dźwięki nie są za głośne, te, które one wykonują, bo The Sims dwa jest ogólnie bardzo głośną, widzę, gierką. A ja mam już to przyciszone, czekajcie, sprawdzę sobie jeszcze, ale widzę, że jest chyba coś, czekaj, ustawienie domyślne to nie, dobra.
Mm,
To tylko tak? Dobra. Mm, ona już kończy, kończy już, dobra.
mm,
Czy ona będzie kładła w ogóle na każde miejsce to jedzenie? Nie, dobra, myślałam. Aha, bo użyła dwa, a tyle pewnie ile jest simów w chacie. Dobra, aha, i finalnie usiądzie sobie i zje tutaj. Nieźle, nieźle. Mm, zastanawiam się, dlaczego w sumie tutaj simowie muszą jeść dwie porcje, żeby się najeść, no ale dobra, już nie jakby nie ingerujmy w to. Dobra. E, nasza siostra Nina oczarowuje Dona i... Aha. I Nina nie, Nina nie miała z tym nic jakby złego do tego, więc wydaje mi się, że udało nam się zapomnieć o Donie, powiedzmy. Powiedzmy zapomnieć. Dobra. Co ona, co ona robi? Martwi się, dobra. Mm, niech się nie martwi. Mm, ona dobra, może ona sobie zjeść jedną porcję, e, zachowaj resztki i idź spać. Jak widzicie, Nina wstała, idzie do nas Skunks w ogóle. Pogłaszczę go, zobaczymy, czy jest przyjazny, mam nadzieję, że tak. Ale dobra, e, Diana poszła do pracy, a Nina została w domu, więc spróbujmy sobie tutaj zadzwonić do tego Dona. Aha, ona poszła, to ona posz-, poszła pościelić łóżko. Ma wolny dzień z pracy, więc wiecie, niech ogarnie troszeczkę dom. Więc w ogóle już ma dziewiąty, nie dziewiąty, tylko który to jest, jak sprawdzić, który to jest poziom kariery. Mm, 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 mm. Nie mam pojęcia, tak szczerze. Ale ma już dzielnicową, to jest chyba taka wyższa już e, ranga. Dobra, i ona w ogóle widzę, że się zrobiła się taka wysportowana, a Diana? Diana jest normalnej postury, powiedzmy. Niech spróbuje zadzwonić sobie do Donna i może spróbuję zaproponować mu wprowadzenie się. Zobaczymy, jak Don na to zareaguje. Oczywiście go nie ma w domu. Hmm. No to nici z naszych planów. E, więc może niech sobie tutaj coś poogarnia. Nie wiem, może niech sobie pogra w sumie w te szachy. Okej, jak widzicie, jest godzina dziewiętnasta. Spróbujmy sobie teraz zadzwonić do Dona. Może będzie już dostępny. Może uda nam się go zaprosić i poflirtujmy z nim troszeczkę i wydaje mi się, że jak... E, zaprosimy go i wydaje mi się, że jak nasze relacje osiągną sto sto, to spróbujemy sobie go...
Gogu, Lidardi, Inasigwa. Nishnavnavna?
E, co, co mi tutaj przeskoczyło? Ja myślałam, że coś się stało, to chyba mi myszka. Mm, albo jak osiągniemy sobie po prostu taką trzecią, e, jak to się nazywa? Siła flirtu, czy coś takiego? Czekajcie, jak to się tutaj patrzyło. Mm, silną chemię. O, silną chemię jak sobie osiągniemy, to spróbujemy go zaproponować mu wprowadzenie się.
Oh, Akike! And so lim lay lo lam lam lay.
Co ona robi?
<laughs>
Dobra. Rozmawiaj. Dobra, nie rozmawiajmy z nią. <laughs> Niech ona przywita sobie mm, Dona. Pocałuj. Mm, pocałuj, gorące pocałunki. Mam nadzieję, że nie będą miały... Czekajcie.
Czy ja będę w stanie to w razie czego... Dobra, czekajcie. Najpierw save'ik szybkiej gry. <clears throat> Wiem, że to oszukiwanie, ale niestety musicie mi wybaczyć. Nie chciałabym stracić e, tej rozgrywki, bo wydaje mi się, że mamy na nią dobry plan.
Kunstava pai.
Dobra, Diana w ogóle nie reaguje, więc wydaje mi się, że już jest spoko, że już jest wszystko e, w porządku z, z Donem i już możemy na spokojnie działać z nim, naszą Niną. Mm, pośpiewajmy mu może troszeczkę.
Mm.
Dobra, ona nie reaguje, więc spoko, ona niech się zajmie zaraz swoim Mortimerem, ćwirem. Jutro ma wolne z pracy. Boże, ona przed nim klęczy.
Rompata.
Eee, czy ona ma jutro wolne? Tak, ona ma jutro wolne, więc ona się jutro zajmie Mortimerem. Akurat Nina pójdzie do pracy, więc, więc na spokojnie będą miały, będą mieli wolną chatę dla siebie. Eee, nie wiem, niech go pocałuje, niech troszeczkę z nim podziała, niech może uda nam się osiągnąć... Mhm, będą tak chodzić sobie teraz. Eee, może uda nam się osiągnąć z nim tą trzecią silną chemię. O, silną chemię.
Zivna.
Oh, love, okay, loves your border plug.
Mm.
<laughs> Nina.
Mm. Ah, Blinka big new.
<laughs> Good plan.
Mm. Gadan.
A zniknęły mi tutaj w ogóle te takie właśnie piorunki. Nie wiem, czy w ogóle to jest możliwe. Może po prostu nie będziemy mogli mieć trójki. Zaraz zobaczymy w sumie. Mm, czekajcie, zaproponuję może tutaj jeszcze... E, zaproponuj zostanie na noc, bo wiem, że jest późno i że on nam zaraz zniknie, więc może lepiej niech zostanie na noc. Tu jest znowu radio do wyłączenia. Wyłącz mi to radio. Dawaj tutaj do niego. Mm, mamy sto na dziewięćdziesiąt cztery, więc wydaje mi się, że szybciej uda nam się osiągnąć sto na sto niż tą trzecią tą. Niż tą trzecią... Boże, nie wiem jak to nazywać. Piorunek trzeci?
Jovi.
Niestety nie udało nam się osiągnąć e, ani trzeciej gwiazdki, ani sto na sto. Niestety zbrakło nam troszeczkę. Mm, a Don chyba poszedł? A nie, on jest tutaj jeszcze. Dobra, to dawaj tutaj szybciutko. E, ona ma za chwilę... Kurczę, za chwilę przyjedzie samochód. Może uda nam się to na szybko ogarnąć. Podejdź tutaj. E, pocałuj go czule. No i nie, no on poszedł nam. Niestety. Dobra, niech on sobie już pójdzie. Mm, ona ma dalej z nim te. O nie, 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 moja droga, ty nie będziesz z nim flirtowała.
E, skoro on sobie poszedł, to ona niech zadzwoni do Mortimera, zadzwoń Sim i niech sobie go spróbuje zaprosić i podziałamy sobie z nim. Zasada niech będzie taka, że dziewię-, sto na sto albo trzy tutaj te piorunki, bo ja nie pamiętam szczerze, czy możemy mieć z kimś trzy, czy to po prostu, jakby wiecie, mm, zależy od też cech Sima, czy coś takiego, jak w, tak jak jest w czwórce z dopasowaniem, jak to tam się nazywa? Dopasowaniem cech? Dopasowaniem charakteru? Coś takiego. Zgodność charakterów, o. Zgodność charakterów, więc nie wiem, czy to tak samo działa, ale no po prostu ustalmy sobie, że aby wprowadzili się do nas, to muszą mieć albo sto na sto, albo właśnie te trzy strzałeczki. Zaraz sobie zobaczymy, jak to będzie z Mortimerem. Niech on sobie tylko do nas tutaj przyjdzie. Ona ma dzisiaj wolny, więc wydaje mi się, że na spokojnie e, ogarnie sobie tutaj z nim sprawy. Dobra, mm, powitaj. Ciekawa jestem, na jakim etapie, w sensie jak bardzo on jest e, seniorem, bo ona na przykład ma dwadzieścia jeden dni do zostania emerytem, a on właśnie nie wiadomo, nie wiadomo kiedy nawet zniknie z tego świata.
Wali, Gene sema de bebzegwan, Baneza akeme polama wanda.
Mam nadzieję, że zdąży po sobie zostawić chociaż jednego bobaska, więc trzeba się brać do roboty.
Mm-hmm.
Dobra, jak to u nich wygląda? Ona ma, on z nim w ogóle nie pokazuje się nam tutaj ta chemia, więc wydaje mi się, że chyba nic nie możemy zrobić, żeby to się pojawiło. Więc po prostu zróbmy sobie e, sto sto.
Migi, you.
Jak widzicie, mamy dziewięćdziesiąt sześć na dziewięćdziesiąt trzy, już sto na dziewięćdziesiąt siedem, więc wydaje mi się, że pierwszym mieszkańcem nowym w naszym domu nie będzie Don, tylko właśnie Mortimer. Zaraz sobie zobaczymy to. Jest dziewięćdziesiąt dziewięć na dziewięćdziesiąt, sto na dziewięćdziesiąt dziewięć, więc no zaraz będziemy proponować mu tutaj wprowadzenie się.
Ah, oh, male pelo.
Tak mi się wydaje przynajmniej, że nam wskoczy ta stóweczka. Jest, sto na sto, dobra. Robimy sobie, czekajcie, zaproponuj i wprowadź się.
Oh, yeah.
Zobaczymy, czy się zgodzi. Dzwoni telefon, zaraz sobie odbierzemy.
Molito yoga.
Eee, Aleksander i Cassandra. Cassandra jest raczej dorosła, tak mi się wydaje tutaj po tym obrazku, więc wydaje mi się, że może wprowadzić się sam, że nie będzie z tym żadnego problemu. Dobra, wprowadził się do nas Mortimer i dodaje do rodziny dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden tysięcy, więc całkiem bogaty ziomek. Mm. Odbierzmy sobie ten telefon i działajmy w stronę... Nie, Diana nie może podejść, Nina nie może podejść. Oświadczmy się jej, zobaczymy, czy e, przyjmie nasze oświadczyny.
Kenoma, kino solabala. Kenomoliti, Palle.
Oh! Oh, Father Silo.
Jak widzicie, Diana przyjmuje oświadczyny Mortimera, więc jest fajnie.
Oh, Wevo.
Nie wiem, czy mnie słychać w ogóle, ale mam nadzieję, że tak.
Oh, Richie.
Dobra, jak widzicie, Diana przyjęła oświadczyny, ale nie chciała tego zrobić. To dlaczego jej się na czerwono pokazało? Czekajcie, gdzie to było? Tutaj. Mortimer i ja zaręczyliśmy się. O co chodzi?
Melo matosito.
Batam.
Mo nedesitota.
Osabatamu. Javshwa.
Tomo.
E, wydaje mi się, że nie będziemy organizować ślubu, że po
Namna
Mhm.
prostu weźmiemy sobie...
Frazzamo.
Oh, isalaboy.
Czekaj, a co to jest? Aha, bo to jest krzesło, dobra.
Esubatish Umwe.
E, po prostu weźmy sobie...
Ambro Tweener.
Oh, nisaledo.
Wafflip. Faso.
Joshua.
Od razu niech zaproponują sobie małżeństwo. Mm, ono niech sobie zignoruje to, bo nie chce mi się tego też czytać na, na tym. A chcę tutaj podziałać sobie właśnie w stosunku, w kierunku troszeczkę do e, rozwijania naszej rozgryweczki. Mm, dobra, ona poszła do kuchni, a nie miała iść do kuchni, tylko miała mu zaproponować małżeństwo. Podjada coś z kuchni w ogóle. Jest taka opcja jedz? Zjedz przekąskę, dobra. Dobra, czy ona może tutaj z nim zaproponować to małżeństwo? Stracić punkt umiejętności. A jak się traci punkt umiejętności?
Palos Zolonda. Val Akram.
Dobra, oni się tutaj e, biorą ślub, może tak powiedzmy.
Manolo Valaini, Pilologoidi.
Makoyo.
E, Bella została porwana przez obcych. W ogóle zobaczmy sobie właśnie tutaj jego... Mm, Bella zostaje moją stałą sympatią. E, Bella i ja wymykamy się. Awans, awans, awans. Bella to ktoś, kogo kocha. Bella i ja zaręczyliśmy się. Awans, ślub z Bellą. E, duża premia w pracy. Cassandra przychodzi na świat. Potem przychodzi Aleksander. Gwidon umarł.
Hola, macanayo.
Cornelia umarła. A dlaczego nie ma...
Walan.
Aha, czekajcie, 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 czekajcie. Bella i ja pobraliśmy się, dobra. A gdzie jest, że on i Bella rozstali się?
Zendo Pico Macha. Oh, me caído. Chuiswa, malatio. Hola, vecino.
Bo nie rozumiem tego trochę. Bo ja myślałam...
¿Qué? ¿Cómo sea?
Aleksander umie mówić. Ja nie wiedziałam, że oni są małżeństwem.
Hola, macanayo.
Czekajcie.
Mole, tapali, <laughs> ayo.
E la buscia, la buscia.
I czemu on jej nie ma w...
Kelo, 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 kelo. Kelo avante, cosvalan.
W, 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 w... Bella Ćwir. I czemu on jej nie ma tutaj w znajomych jakby?
Kimono, keletto kayo. Ed è un ayo sinta pego.
Hmm, ciekawe. Ciekawe, co się stało z Bellą. Ej, no właśnie, to jak, jak, co?
E la wanzi,
Nie mam pojęcia. A dobra, staramy się o Bobasa.
Tran, tran, koi.
Dobra, nie mam pojęcia, dlaczego on jej nie ma, ale no dziwne. Dobra, wydaje mi się, że tym w sumie akcentem zakończymy sobie już ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie go.
Kelo, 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 kelo.
Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć może więcej odcineczków z właśnie dwójki, może jakieś więcej serii, czy coś w tym stylu.
Ento, pico, mata.
Dziękuję wam jeszcze raz za obejrzenie.
E la buscia, la buscia.
Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, buziaczki!